Witam Was serdecznie, moi drodzy, w specjalnym filmie z okazji 20 tysięcy subskrypcji na moim kanale. Pamiętam, jak kilka miesięcy temu wymyśliłem sobie taki program, w którym charyzmatyczny, inteligentny, popularny w internecie człowiek miał czytać i komentować fragmenty złych książek. Niestety nie miałem nikogo takiego pod ręką, więc zacząłem ten program prowadzić sam. W tym specjalnym odcinku udało mi się jednak przekonać znajomych youtuberów, żeby przeczytali tajemniczy, podesłany przeze mnie fragment literatury. Za chwilę oddam im głos, a wam tymczasem dziękuję za te 20 tysięcy subskrypcji i oby nadeszło 200 tysięcy kolejnych.
Dzień dobry. A Paweł zlecił mi przeczytanie fragmentu tekstu. Pozwoliłem sobie nagrać ten wstęp z myślą i wręcz z pewnością, że Paweł ten wstęp wytnie i pozostawi tylko ten króciutki mój fragment.
Stosunek analny niezbyt mnie uszczęśliwia. Zgadzam się na wyłączenie penetracji całą ręką, ale naprawdę chciałbym być panem twojego tyłeczka, Anastazjo. Ale jak całą ręką penetracji? Boże, co za kurde złe.
Cześć, nie wiem, czy mnie Paweł tutaj ładnie podpisze, ale na wszelki wypadek powiem, bo niektórzy robią literówki w moim niku i w ogóle jestem Ewa, inaczej znana Red Lipstick Monster, cyk, Monster, i jestem tutaj po to, żeby czytać. Uwaga, zaczynamy.
Uwaga, zaczynam. Jeszcze? Tak, szepcę po chwili. Poczucie, że mi ufa, nagle opanowuje mnie bez reszty i zaczynam fedrować na całego. Ja chyba wiem, skąd pochodzi ten tekst. Może to niedobrze, że wiem. Nie, żebym czytał.
Ja wydałam jedną książkę, wiem co to znaczy. To jest trudniejsze niż się wszystkim wydaje, okej?
Dobrze, co ja tu dostałam? Od Pawła. Cobb nachyla się nade mną i wyjaśnia. Córka mistrza Hu zginęła w wypadku dawno temu. Została potrącona przez motocykl, a potem przejechała po niej ciężarówka. Aha, to wszystko wyjaśnia.
Chciałem tylko na koniec powiedzieć, że moja dziewczyna jest wielką fanką literatury Jamesa Bonda. Ale nie, Greya jeszcze nie czytaliśmy. Niemniej, znaczy ja nie czytałem żadnej książki. Niemniej potępiam tego typu literaturę, bo później sobie kobiety w głowach ubzdurają, że mam włożyć rękę, kurde, w dupę.
Mój język niepewnie dołącza do tego powolnego, erotycznego tańca, opierającego się na dotyku i odczuwaniu.
Czuję na brzuchu nabrzmiałą erekcję. O rety, on mnie pragnie! Christian Grey, grecki Bóg, pragnie mnie, a ja pragnę jego. Tutaj, teraz, w windzie. Umyłaś zęby? <laughs> Mówi. Nie ma to jak zepsuć dobry i romantyczny moment i tekst umyłaś zęby jest chyba najlepszą rzeczą, jaka zdarzyła się w Greyu.
Zeszyty pokryte bazgrołami, płytę Metalliki i piłka Adidasa, kwiaty w oranżerii, wieczorne spacery. Moja piczka! Zapomniał o nich, zapomniał o kwiatach, zeszytach, wieczornych spacerach. Zapomniał o mojej piczce.
Nie no, w sumie zawsze chcemy, żeby nasz partner, partnerka mieli czyste zęby. To jest w sumie logiczne. Nie ma co się zabierać dalej wtedy.
Stoję samotnie obok stołu z jedzeniem na eleganckim przyjęciu. Na stołach skrawki serów kopulują z poszarpanymi wędlinami, koreczkami, łososiami i całą masą innych przekąsek.
Trevor uśmiecha się wesoło i budująco. Jak człowiek, który w momencie... Trevor uśmiecha się wesoło i budująco.
Docieramy do taśm malarskich. Szeroka jest dużo bardziej skuteczna jako knebel. Kiedy mi ją podaję, czubki naszych palców stykają się na mgnienie oka. Czuję rezonans w kroczu. Niech to szlag. To muszą być bardzo dobre taśmy malarskie.
Trevor uśmiecha się wesoło i budująco. Jak człowiek, który w momencie wybuchu bomby atomowej.
Zobaczmy, co mi tutaj wysłałeś. Palce ciotki dotykały intymnego wnętrza. Wsuwały się głębiej. Konstancja, stojąc nieruchomo, ze wzrokiem wbitym w ścianę naprzeciwko, próbowała powstrzymać łzy i podstępną, rodzącą się w głębi trzewi rozkosz. Dziękuję.
Trevor uśmiecha się wesoło i budująco. Jak człowiek, który w momencie...
Damy zaraz cebulę.
Jakiś starszy pan Paweł Opydo do ciebie napisał. Zobacz to.
Paweł Opydo?
No to jest głupie. Ale mnie to za bardzo śmieszy.
Bo ty jak patrzysz w dół w telefon, to jest w ogóle nie widać twojej twarzy.
Dobra, to tak będę, dobra?
Tak właśnie jakoś, no.
Trevor... <laughs> No weź!
Stary człowiek mlasnął językiem o podniebienie na widok spełnionej piękności.
Lekko przeciągam ją za włosy i z bliska wpatruję się w jej fascynujące oczy. Jesteś niesłychanie odważną, młodą kobietą. Podziwiam cię. Chcę cię ugryźć.
Śniadanie. Szepce w taki sposób, że słowo to brzmi rozkosznie erotycznie. Jak to możliwe, że w jego ustach jajka i bekon to zakazany owoc?
Jędrne piersi, Wyraźne, kurwa, co to jest?
Z ciężkim westchnieniem odkładam maść na stolik nocny i wśliznąwszy się pod kołdrę, biorę Annę w objęcia. Całuję ją w ucho. Kobieta, która wydała mnie na ten świat, była kurwą obciągającą za kokę Anastazja, a teraz śpi.
Piękne, pełne usta rozchyliła lekko, zupełnie bezwiednie przeciągnąwszy po nich językiem. Aha, tak.
Trevor uśmiecha się wesoło i budująco. Jak człowiek, który w momencie wybuchu bomby atomowej myśli tylko o dojeżdżaniu do końca kremówki, którą zostawił na stoliku i wyszedł do łazienki, gdzie się wszystko zesrało.
I w tym momencie Jonas Goldblum poczuł, że budzi się jego stracia kuszka. Spodobało mu się to. Ja pierdolę, co ty wysyłasz mi do czytania? Że fajna laska, piękne cycki, cienka koszula, no z językiem macha po ustach i tak dalej, i tak dalej, no.
Subskrybujcie Pawła Opydo. Ten chłopak ma większe doświadczenie niż ja. Ten materiał jest z 2011 roku, kurde. I on doczekał się dopiero 20 tysięcy subskrypcji. No dajcie żeś spokój, no. Wsadźcie mu rękę w tyłeczek.
I to by było na tyle na dziś. Dzięki jeszcze raz za wszystkie subskrypcje i do zobaczenia przy okazji następnego odcinka. I nie wychodźcie przed końcem napisów.
Posrane.
Boże, jak to jest...
To naprawdę tu stało? W tym miejscu?
A ja chcę cię ugryźć, Paweł.
O Jezu, weź się nie strasz, jak się przestraszyłam. Myślałam, że to do mnie mówisz.
Nie, są trzy kropki, to znaczy, że coś Paweł oszukał. Po to, że uśmiesznił to. O właśnie, on tak lubi, to jest taki cwaniak z dośmieszniania.
One job! <laughs> Zjebane.
Ech. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.